Gdzie znaleźć czerwa z otchłani? To jest przede wszystkim Czarnolas. Z portalu na szczęście nie musimy się zbyt daleko nachodzić. Pobieramy misję w tym miejscu. Ja już tutaj byłem wcześniej, tego misję mam aktywną od dnia wczorajszego. Nie musimy się na szczęście zbyt daleko nachodzić, bo portal do czerwa znajduje się już praktycznie przy samej katedrze. Wchodzimy, nic nam tutaj nie grozi. Czerw jest zaraz przy jeziorze lawy. Niestety ja akurat jestem w gronie tych graczy, którzy mają buga. Czerwa nie widzę, pomimo tego, że mam misję, nie mogę go zabić sam. Muszę dołączyć do czyjejś wyprawy, do czyjegoś ataku, do ataku gracza, który czerwa widzi. I to jest jedyny sposób w moim przypadku, żeby zadanie zakończyć. Także bug funkcjonuje od jakiegoś czasu, do tej pory go nie naprawili, ale pewnie wychodzą z założenia, że co się odwlecze, to nie uciecze. Warto dołączyć w tym wypadku do ataku kogoś, kto się ogłasza w czacie pomocy albo stoi tutaj i szuka pomocnika. Po zabiciu bossa tygodniowego tą samą drogą wracamy po odbiór nagrody. Zbytniej filozofii w tym przypadku nie ma. Pisanie zgłoszenia co do tego, że czerwa nie widzicie, no na dzień dzisiejszy nie pomaga. Ja sam takie zgłoszenie napisałem, dostałem informację, że trzeba poczekać na zreperowanie wady. Po odebraniu nagrody śmiało możecie zaatakować pozostałych 6 bossów tygodniowych. Gdzie one się znajdują, znajdziecie w kolejnych nagraniach, z tego względu, że pojedyncze nagranie dotyczy jednego bossa, łatwiej będzie to wszystko wyszukać na forum. Polecam następne filmiki.